Kinga Dębska jest Państwa także moim gościem w programie Radia RSC. Witam serdecznie.
Dzień dobry.
Spotykamy się w przeddzień premiery Święta Ognia. Czy trudno jest robić adaptację?
Oj, bardzo trudno. Ja się dopiero teraz odważyłam zrobić adaptację, a zrobiłam już, nie wiem, 5 filmów chyba, bo to jest... Ludzie pokochali książkę jakąś, mają swoje wyobrażenia i tutaj się muszę mierzyć z czymś, co jest już wybudowane w głowach ludzi. A poza tym słowa, powieść operuje zupełnie innymi środkami, właśnie słowami, wyobrażeniami, a film operuje obrazami. Więc jak te wszystkie słowa przełożyć na obrazy, kiedy wiadomo, że jeden obraz to jest 1000 słów. Także to było dosyć trudne, ale mam nadzieję, że się udało w tym przypadku.
Ja pamiętam, że często się mówi, że gdyby postawić fotografów w jednym miejscu i wskazać im jeden przedmiot do sfotografowania, okazuje się, że każde zdjęcie będzie inne. Czy spodziewa się Pani tego, że jeżeli ktoś by się podjął adaptacji, o których jeszcze będziemy mówić, czy ten film by zupełnie inaczej potraktował?
Oj, na pewno każdy z moich kolegów zrobiłby reżyserów zrobiłby ten film inaczej, ale szczęśliwie to ja dostałam propozycję od Piotra Dzięcioła, producenta filmu, żeby to zrobić. I bardzo się cieszę, bo mam takie poczucie, że ten film sobie mnie wybrał. Znaczy, że ta książka mnie sobie wynalazła, żebym ja zrobiła ten film, bo wydaje mi się, że on jest potrzebny.
Chodzi o to, że ta familijność zakradła się w Pani twórczość, jeżeli chodzi o filmy?
Nie, ja nie lubię tego słowa familijność. Ja robiłam filmy o relacjach, dobrych, złych, różnych. A ten film jest o różnych światach, jest o ambicji, jest o jakimś zmaganiu się z przeszłością, jest o spojrzeniu z zupełnie innej perspektywy na świat, niż my patrzymy. Ten film otwiera horyzonty. Tak myślę. A familijność to mi się źle kojarzy, choć pewnie panu się dobrze kojarzyła.
Wiecie, mnie się teraz to skojarzyło, familijność miałem tutaj akurat, chciałem pokazać, że w tych małych, najmniejszych tworach, komórkach społecznych, jakim jest rodzina, że te rodziny, po prostu ta familijność, te relacje, które tutaj się pojawiają, to mi nie chodzi o kino familijne, czy tam powiedzmy takie ciepłe kluchy, tylko mi chodzi o to, że te relacje, kiedy zderzamy się z prawdziwymi problemami, które stają nam na drodze, nagle się okazuje, że te osoby, które przez całe życie były obok nas w postaci, nie wiem, siostra, brat, mama, tata, okazują się zupełnie innymi ludźmi.
No tak, tak. Ja bardzo tutaj wiele spotkań miałam z rodzinami osób niepełnosprawnych, przygotowując się do tego filmu i zobaczyłam, jacy to są fantastyczni, pogodni i odważni ludzie, którzy nie lękają się niczego i dla których po prostu jakiś Koniec świata to jest małe Miki, bo oni naprawdę codziennie przeżywają takie końce świata czasami.
No właśnie, jeżeli tutaj mówimy na temat tych spotkań, właśnie tych takich spotkań typowo warsztatowych, żeby wiedzieć po prostu, jak z tym obrazem się zmierzyć. Powiedziała Pani podczas spotkania w kinie dla kobiet, że ten obraz, ten film zmienił całą ekipę, która produkowała właśnie ten obraz. Ja mówię o obrazie, nie mówię film, ponieważ to w tym momencie to jest zupełnie coś innego. To jest coś, co zostało przez Państwa namalowane.
No może tak. Ja myślę, że wszyscy wiedzieliśmy, że służymy jakiejś idei, jakiejś sprawie. I nie jest to sprawa polityczna w żaden sposób, ani nikt nas do tego nie zmuszał, tylko że to jest jakaś informacja, którą po prostu trzeba pokazać, żeby ten świat był bardziej do zniesienia. Bo jakby jeżeli tylko narzekamy i pokazujemy niepełnosprawnych poprzez właśnie ich problemy, poprzez właśnie niedostatki, to nie zrozumiemy ich tak do końca. Oni mają swoje marzenia, oni też są szczęśliwi, bywają szczęśliwi tak jak i my. Oni po prostu są tacy sami, tylko troszeczkę inaczej się porozumiewają, inaczej się kontaktują i najwyższy czas zaakceptować ich w naszym świecie.
Nawiążę teraz do nagród z festiwalu w Gdyni, ponieważ tutaj jest między innymi nagroda dla tej młodej aktorki za debiut. Jak ona przyjęła te spotkania właśnie z tymi rodzinami, to przygotowanie się do tego, żeby zmierzyć się właśnie z tą postacią?
Ta młoda, fantastyczna aktorka Paulina Pytlak zagrała po raz pierwszy na dużym ekranie w moim filmie. Wygrała casting naprawdę bardzo duży. Przygotowywała się wszechstronnie i fizycznie, i psychicznie, i czytała, i chodziła, spotykała się z takimi ludźmi. I psychologicznie. Potem na planie mieliśmy również konsultantki do spraw tej komunikacji niewerbalnej. Także to wszystko było bardzo tak dobrze przygotowane. Ja też bardzo dbałam o to, żeby ona była taka zaopiekowana, żeby nie było tak, że jak skończymy zdjęcia, to ona tak zostanie w tej roli. <laughs> Więc jeszcze potem produkcja zafundowała jej psychologa.
A co powiedziała po tym, kiedy odebrała nagrodę do pani bezpośrednio?
No oczywiście, że dziękuję. I ona jest bardzo taka nieszczęśliwa. Jeszcze to były jej urodziny, kiedy dostała tą nagrodę, więc po prostu zwariowała ze szczęścia.
Jedną z trzech nagród, które otrzymał film Święto Ognia, to też nagroda specjalna dla pani, Kangur. Dzięki temu uda się to, o czym pani marzyła w czasach późnej komuny, czyli o podróżach Australia, miesiąc, dystrybucja filmu w kinach australijskich.
No tak, no fantastycznie zupełnie. Złoty Kangur, taką nagrodę dostałam, która polega na tym, że właśnie tam polecę z filmem, zwiedzimy całą Australię i film będzie pokazywany w całym kraju.
Na całym tym kontynencie, przecież to nie jest kraj, tylko kontynent. I po prostu to widzom australijskim. Także to myślę, że jest takie duże wyjście z własnego podwórka.
I teraz jeszcze dopytam o sprawy związane, może nie z PESEL-em, bo akurat tutaj mamy prawie zbieżny PESEL, natomiast raczej zapytam o ten czas dojrzewania, ponieważ my mieliśmy to, moim zdaniem, szczęście, że mieliśmy okazję żyć, dorastać w czasach permanentnego kryzysu. Później nagle się otwierają różnego rodzaju furtki. Te furtki pokazują nasze możliwości, ale też i zagrożenia. Jesteśmy szczęśliwcami, jeżeli chodzi o to, że żyliśmy na wschód od zachodu, na zachód od wschodu i teraz żyjemy w takim, a nie innym kraju, jeżeli chodzi o naszą przeszłość i budowanie przyszłości.
Ja myślę, że Polacy mają taką tendencję do narzekania i do mówienia, że nam jest najgorzej na świecie albo coś tam. Ja tuż po Gdyni pojechałam do Czech, gdzie byłam w jury takiego festiwalu w Pilznie i spotkałam się tam z Węgrami, z ludźmi z całego świata, Turkami i tak dalej. No i naprawdę nie jesteśmy jacyś wyjątkowi w skali świata, jeżeli chodzi nawet o naszą sytuację polityczną. Natomiast jeżeli chodzi o nasze pokolenie, to ja mam takie zdanie, że my jesteśmy takim trochę pokoleniem między, takim trochę straconym, bo byliśmy za młodzi, żeby walczyć, żeby być w opozycji czy coś. I w sumie byliśmy troszeczkę za starzy, żeby, że tak powiem, załapać się na ten kapitalizm, że mało kto z nas zrobił jakieś wielkie fortuny czy coś. Raczej tak zostaliśmy w przedpokoju.
Teraz zapytam się o film, który akurat dla nas, dla Skierniewic, dla naszego regionu jest dosyć ważnym wydarzeniem, ponieważ 13 jest premiera Wesela. Widziała Pani?
Wesele 1 czy 2?
Przepraszam, Chłopi.
A Chłopi? Nie, nie widziałam jeszcze.
Tutaj było powiedziane wprost, że tym razem reżyserzy zajęli się pokazywaniem tej strony kobiecej, jeżeli chodzi o spojrzenie właśnie na to wydarzenie. Kino kobiece.
Nie lubię tego sformułowania. Uważam, że kobieta jest człowiekiem i jest kino dobre albo kino złe. Natomiast kiedy widzę salę pełną kobiet, to się cieszę.
I wtedy mówi Pani, że my kobiety inaczej zrozumiemy ten film.
No z pewnością, no bo jak pan wie, jeżeli trochę pan zna kobiety, no to kobieta inaczej widzi świat niż facet.
Po Australii, po dystrybucji filmu, który teraz akurat Skierniewiczanie mają czas obejrzeć, co w planach? Kolejny obraz?
Ja przed Australią jeszcze właśnie mam zdjęcia do dużego projektu. Troszkę nie mogę o nim mówić.
No dobrze, zostawiamy trzy kropki. Kinga Dębska była Państwa, także moim gościem. Dziękuję serdecznie.
Dziękuję bardzo.